Jestem pewna, że przyda Wam się jakiś niezawodny, odświętny obiad w momencie, gdy spodziewasz się gości na niedzielnym obiedzie. Tym razem mam dla Was genialny przepis, który podbije Wasze kubki smakowe, polędwiczki w sosie kurkowym. Do tego pieczone ziemniaki, które przygotowałam nieco inaczej niż zwykle, a mianowicie najpierw je lekko podgotowałam, przełożyłam do naczynia żaroodpornego, a na wierzchu ułożyłam obfitą warstwę czerwonej cebuli, czosnku i koperku, która sprawia, że po upieczeniu ziemniaki są bardzo aromatyczne i ciekawe w smaku. Nie masz pomysłu na obiad? Tutaj znajdziesz mnóstwo inspiracji na domowe, szybkie obiady. Kliki G T średnik ampersand G T. Pomysł na obiad. Mój sprawdzony przepis na polędwiczki w sosie kurkowym to bardzo smaczny pomysł na obiad dla całej rodziny. Sprawdzi się świetnie na uroczysty obiad, na rodzinny obiad, a w szczególności gdy spodziewasz się N P teściów i chcesz popisać się swoimi zdolnościami kulinarnymi. Do przygotowania tego pysznego dania użyłam polędwiczek z systemem certyfikowanej jakości żywności K A F P. Robiąc swoje zakupy zwracam uwagę przede wszystkim na jakość mięsa, a system K A F P obejmuje swoim zasięgiem wszystkie ogniwa łańcucha produkcyjnego w ramach koncepcji od pola do stołu. Cele K A F P: wyróżnienie produkcji żywności o najwyższej jakości, budowanie wartości dodanej na każdym etapie łańcucha produkcji, współpraca w tworzeniu i efektywnej promocji jakości, połączenie wiedzy i doświadczenia w systemowym podejściu do jakości, tworzenie łańcucha powiązań integrującego branżę w budowaniu jej wiarygodności. Pewnie się zastanawiasz, gdzie kupić mięso z certyfikatem K A F P. Można je oczywiście kupić w wielu miastach w różnych sklepach spożywczych. Dokładną mapkę z lokalizacjami znajdziesz tutaj. Kliki G T średnik ampersand G T. Przepis na polędwiczki w sosie kurkowym. Składniki: pieczone ziemniaki, jeden i dwie dziesiąte kilograma ziemniaków, trzy większe ząbki czosnku, dwa duże czerwone cebule, trzy łyżeczki oliwy, jeden slash cztery łyżeczki papryki słodkiej, jeden płaska łyżeczka soli, szczypta ziół prowansalskich, jeden łyżeczka rozmarynu lub koperku, szczypta pieprzu ziołowego, pięćdziesiąt gramów masła. Polędwiczki w sosie, jeden polędwiczka wieprzowa, ok pięćset gramów, jeden slash dwa łyżeczki przyprawy do mięs, szczypta pieprzu, dwa do trzy łyżki oliwy lub oleju, dwa ząbki czosnku, dwadzieścia gramów suszonych grzybów N P, podgrzybki, dwieście pięćdziesiąt gramów kurek lub w ostateczności pieczarek, dwa łyżki musztardy miodowej, dwieście mililitrów śmietanki kremówki trzydzieści procent, jeden łyżeczka mąki pszennej, jeden łyżka posiekanego koperku lub kolendry. Kopiuj. Jak zrobić polędwiczki w sosie? Krok jeden. Ziemniaki, około jeden kilogram.
Obieramy, kroimy w połówki lub ćwiartki, w zależności od wielkości ziemniaków. Gotujemy je w osolonej wodzie przez dziesięć do dwunastu minut. Krok dwa. Do miseczki wlewamy trzy łyżeczki oliwy, dodajemy szczyptę ziół prowensalskich, jeden łyżeczkę listków rozmarynu, jeden cztery łyżeczki papryki słodkiej, jeden łyżeczkę soli, przeciśnięty przez praskę jeden ząbek czosnku, pieprz ziołowy i całość dokładnie mieszamy. Ziemniaki przekładamy do naczynia żaroodpornego i dokładnie nacieramy je marynatą. Na wierzchu układamy równomiernie zimne masło pokrojone w małą kosteczkę i przeciśnięty przez praskę czosnek, dwa ząbki. Opcjonalnie można ułożyć także dwa większe gałązki koperku. Następnie nakładamy obfitą warstwę pokrojonej w piórka czerwonej cebuli, dwa większe lub trzy mniejsze. Pieczemy przez trzydzieści minut w temp sto dziewięćdziesiąt stopni pod pokrywką naczynia żaroodpornego, a po tym czasie zdejmujemy pokrywkę i pieczemy ponownie przez dwadzieścia minut w temp sto dziewięćdziesiąt stopni. Krok trzy. Suszone grzyby zalej gorącą wodą i odstaw na dwadzieścia do trzydziestu minut. Polędwiczkę, ok pięćset gramów, należy umyć, usunąć ewentualne błonki i pokroić na ok półtora centymetra plasterki. Posyp przyprawą do mięs, jeden dwa łyżeczki, oraz świeżo zmielonym pieprzem i przełóż na rozgrzaną patelnię z olejem. Smaż z obu stron na małym ogniu przez około dziesięć minut. Krok cztery. Po tym czasie dodaj pokrojone kurki, dwieście pięćdziesiąt gramów, a także przeciśnięty przez praskę czosnek, dwa ząbki, i smaż przez dwa do trzech minuty. Zawartość patelni podlej sto mililitrów wody i duś pod przykryciem przez dziesięć minut. Namoczone suszone grzyby odcedź i dodaj do mięsa. Do większego kubka lub miseczki nalej przynajmniej pięćdziesiąt mililitrów wrzącej wody i wymieszaj z dwieście mililitrów śmietanki, w temp pokojowej, a także jeden łyżeczką mąki. Całość wymieszaj i dodaj do mięsa. Po tym czasie dodaj dwa łyżki musztardy, posiekany koperek i duś pod przykryciem przez około cztery do pięciu minut, aż sos lekko zgęstnieje. Po tym czasie sprawdź, czy mięso jest już miękkie. Opcjonalnie dopraw do smaku solą, pieprzem. Obij z ulubionymi dodatkami N P, ugotowanymi lub pieczonym ziemniakami i surówką N P z czerwonej kapusty. Wpis realizowany w ramach kampanii Jakość z polskim certyfikatem finansowanej z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego i Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego.